Cześć, tutaj Marcin z Hop, z HoppyNews. Jesteśmy tu razem z docentem i, i z Michałem, także z HoppyNews. Oczywiście do, docent może formułkę swoją wygłosi.
A to jak będzie kolej, to tak. Gdzie jesteśmy?
Znajdujemy się w,
Perłowa Bistro.
w Perłowa Bistro w Warszawie, otwartej jakieś dwa, dwa tygodnie temu. E, przyprowadził nas tutaj do, do, docent, bo podobno jest zwierzyniec z kija wreszcie w Warszawie. No i rzeczywiście mamy tu, tu, tutaj Witka Zwierzynieckiego, mamy tutaj e, to tam ordynackie, mamy tutaj też zwie, Zwierzyniec i mamy ro, roztoczańskie dymione, też ze Zwierzyńca.
<clears throat> Też Zwierzyniec. Dymione.
Wyjątkiem jest perła chmielowa dla, dla, dla porównania, co, co, co to jest zwie, zwie, Zwierzyniec, a, a co oferuje Perła jako bro, browary lubelskie.
Porównania.
Proszę bardzo.
Znaczy, zanim może przystąpimy do degustacji, kilka słów na temat samego konceptu lokalu, ponieważ sama Perłowa w Lublinie, czyli w tym macierzystym miejscu dla Perły, powstała mniej więcej rok albo półtora roku temu i po wejściu do Perłowej naprawdę widok jest niesamowity. Lokal generalnie mocno lustrzany, wystrój naprawdę nowatorski, niespotykany zupełnie w polskich knajpach. Oni dostali nominację, jeżeli chodzi o architekturę, więc lubelska Perłowa naprawdę wyróżnia się samym anturażem, samym po prostu miejscem na, na, na lokal. Natomiast tutaj po wejściu to jest takie moje wrażenie, że złapali idealnie klimat tych wszystkich wielokranów, które powstają. Czyli je, ściany, ściana, cegła jest tak, jest surowo, jest industrialnie, czyli i kufle, i kapsle, i jabberwocky, czyli jest w klimacie warszawskich wielokranów, tylko oczywiście piwo mamy troszkę inne.
Ściany, odsłonięta cegła, metal.
Nie mamy, można powiedzieć, tego kraftu prawdziwego, rzemieślniczego, tylko mamy no, taką koncernówkę, ale Zwierzyniec jednak jest pewnym wyjątkiem, bo to jest dosyć mały browar kupiony przez Perłę w Czechach, o ile się nie mylę. To nie jest chyba Słowacja, to nie jest Świdnik, tylko to jest Destilla, z tego co dobrze pamiętam, czyli Destilla to jest browar, który ma artezan u siebie.
Instala- instalacja jest czeska.
No i sprawdzimy właśnie, jak na tym sprzęcie, który kraft polski wykorzystuje, jak sobie radzi właśnie koncern, którym jest Perła. No i dlatego pijemy Zwierzyńca.
Zacznijmy od Witka.
Od, zaczynamy od Witka, to jest nowość, absolutnie tego nie piłem. To jest piwo dostępne tylko i wyłącznie w Perłowej w Lublinie i w Perłowej właśnie teraz w Warszawie.
No słuchajcie,
Mam, mamy dosyć dużą mętność, Słomkowy kolor.
Piana była na, na początku, tu, tu, tutaj e, pan barman e, po, po, powiedział, że piwo się bardzo, bardzo pieni, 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 piana się uspokoiła.
No cóż, w, w takich, w takich kufelkach trudno oczekiwać, żeby było e, zaserwowanie piwa według e, stylu.
Aromat jest bardzo fajny. No właśnie.
No, tak.
Więc to jest typ, typ, typowa deska degustacyjna.
Degustacyjna.
Ja czuję kolendrę.
Na pierwszy ogień.
Jest kolendra, tak, fajny aromat.
Jest kolendra.
Jest kolendra, jest, jest, jest lekka pomarańcza.
No cóż, małe próbki mają to do siebie, że już są troszkę odstane, jeżeli chodzi o temperaturę. Że ono nie jest tak zimne, jakby się chciało w przypadku Witka.
No tak. Pi-, piwo oczywiście przez tą pianę się lekko od, odgazowało, więc, więc nie ma tego elementu w witku charakterystycznego, czy, czy, czyli orzeźwienia od, od wysycenia.
Jest, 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 jest gładkość taka przez, przez to, przez to rozgazowanie.
Michale, głośniej, głośniej, śmielej.
Dobrze, dobrze, postaram się.
<laughs> Nie bój się swojej opinii. Ja czuję kwaskowość, taka właśnie rześka kwaskowość dla Witka. Pytanie, czy ona nie jest zbyt duża, ale w zimnym, w zimnym piwie myślę, że by była ok.
No jest taka... Można to po-, powiedzieć, że dla, dla fanów piw y, y, porzezanych z sokiem, rzeczywiście tutaj jest taka lem-, lemoniadowość, y, która...
No, ja...
Y, ja, ja wolę bar-, bardziej wy-, wytrawne wit-, witki, ale...
No, dokładnie, wchodzi mi taka cytrynowość lekka, tak na, na posmaku.
Tak, cytryna, cy-, taka cytryna.
Jest kwaskowe, jest rześkie, natomiast y, y, jest dosyć y, dużo goryczki. Nie wiem, czy to zauważacie, że ta goryczka jest, taka pewna cierpkość.
I raczej cierpkość, raczej cierpkość.
I to jest taka cierpkość, pytanie, czy od chmielu, czy... Daje radę, no. Znaczy, myślę, że gdyby je zamówić w takiej normalnej objętości prosto z kranu, aczkolwiek my je dostaliśmy tutaj z <laughs> niesamowitej objętości, fajnie by było zrobić na to przebitkę, jak, jak to piwo było polewane w ogóle z jakiegoś takiego e, zasobnika
No, nie.
Zasobnika na lód.
aluminio, aluminiowego, e, ponieważ ono się zbyt mocno pieni. No ale, ale to jest dobry objaw, żeby Witek się pieni.
Trzeba, trzeba mu chwilę dać. To jest pi-
Słuchajcie, no, no nie jest to jakiś szczyt osiągnięć, ale też da się to wypić.
Ale jest pijalne, jest pijalne.
Dobrze, przechodzimy do ordynackiego.
W lecie ordynackie.
Ordynackie lekkie, czyli z tego co pamiętam to jest chyba dziesięć i pół B L G. Ja już je próbowałem na Chmielakach, kiedy to piwo miało premierę. To by było takie ok, natomiast jakiegoś specjalnie wrażenia na mnie wy-, nie wywarło.
No niestety aromat już jest nie, niepokojący.
Nie, dla mnie jest chmiel. Dla mnie jest chmiel.
No jest lekko warzywno-kapuścianie tutaj.
U mnie z kolei prze, przebija troszeczkę maślaność. Mam wrażenie.
Ale już w smaku lepiej.
Mhm.
Też delikatnie kwaskowe.
Tak, ale dosyć słodowe piwo, pełne. No niestety aromat, aromat mógłby być e, rzeczywiście chmielowy, tak?
Mi się podoba treściwość w tym piwie. Jak jeżeli dobrze pamiętam, że to jest dziesiątka, to naprawdę treściwość jak na dziesiątkę jest bardzo fajna.
No właśnie, jest dosyć pełne.
Jest bardzo pełna.
Pełne, jest pełne.
Nie, nie ma jakiejś pustki smakowej.
Wysycenie jest takie też orzeźwiające. Właśnie to, czego bra- bra- brakowało nam w Witku, to, to tutaj już to, to wysycenie jest, jest fajne.
Okej, teraz jak już mam połowę kufelka, rzeczywiście czuję te aromaty, takie delikatne masełko, może trochę warzywka.
Jest, jest troszkę, tak.
E, ale tragedii nie ma.
Natomiast nie, do, nie dominuje to.
Tragedii nie ma.
Nie dominuje to. Dobra, to jest może nie aż tak, aż tak ciekawe piwo, natomiast też znowu orzeźwiające, czyli mamy już dwa piwa orzeźwiające. Przechodzimy do e, flag, flagowego.
Sztandarowego produktu.
Chcie, chcieliśmy skosztować pilsa ze Zwierzyńca, którego już oczywiście zna, znamy od jakiegoś czasu. Niestety nie ma z kija, więc w zastępstwie wzięliśmy perłę chmielową.
Tylko że to jest... E, Marcinie, pamiętaj, że to jest pils nominalny, bo z tego co to jest czternaście B L G.
Nominalny to, to jest tak naprawdę czternastka i to jest tam pięć, sześć alkoholu, czy chyba więcej nawet.
No, więc to jest żaden pils.
Więc tak.
No, tutaj mamy chyba czystość, nic nie ma. W aromacie nie ma nic.
To znaczy właśnie w aromacie jest, jest, pra, jest prawie nic. Może tak, ale jest woda. Jest woda. Taka mineralna.
Jak widzicie, bardzo klarowne, przefiltrowane piwo, złote, yy, dosyć dobrze nasycone, bo widać po yy, bąbelkach, które się unoszą.
Tak, no i tutaj kwasowość rzeczywiście jest podwyższona w tym, w tym piwie. E, ja, ja to piwo pamiętam z lat dziewięćdziesiątych, jak się jeździło na wakacje na Lubelszczyznę, w każdej piwiarni było, była właśnie perła chmielowa. No, wte, no wtedy to było coś zupełnie innego, tak?
Tak. Bo ona była chmielowa, ona była goryczkowa.
Bo ona była chmielowa, ona była goryczkowa. To jest w zasadzie puste w smaku, tak jak w porównaniu do tego. Możemy to, to w zasadzie porównać, mimo że to jest wie, więcej plat, plat, plato i więcej alkoholu, to tu jest więcej treści niż, niż tu. To jest puste, po prostu wodniste, wodnisty eurolager, niestety. Taki...
Znaczy, ja uważam, że i tak jest lepsze niż Eurolager, bo, ponieważ nie jest kwaśny.
Nie, jest, jest mineralny przynajmniej, tak? Nie jest e, ciężki. Nie jest alkoholowy.
Jest bardzo, jest bardzo dobrze pijalny, natomiast po, pamiętając właśnie sprzed piętnastu lat perłę chmielową, która naprawdę była chmielowa i zresztą tutaj mamy nazwę, że to jest cały czas, cały czas się nazywa perła
O, w ten, w ten, w ten sposób. Cały czas perła chmielowa.
Chmielowa.
chmielowa, więc tego chmielu za dużo nie ma. Natomiast
No gdyby na goryczkę, na aromat trochę bardziej nachmielić, to dawałoby radę.
Trzeba, trzeba też brać...
o.
Tylko właśnie to, to bardziej przy, przypomina dziesiątkę, a to bardziej przypomina jedenastkę albo dwunastkę.
Znaczy ja, ja teraz, ja czuję bardziej aromat w momencie, kiedy mam połowę kufla, to teraz czuję delikatną kukurydzę.
Więc ta kukurydza jest, to jest rzeczywiście taki eurolager, natomiast nie jest kwaśny, więc to jest fajne.
Trzeba też pamiętać, że postrzeganie się też zmieniło pomiędzy piętnaście lat temu a, a, a dniem dzisiejszym.
No tak, oczywiście. No dobra, i clue programu, moim zdaniem.
Ale moment, mo, mo, a, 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 nie no, bo Michał nic nie mówi, może, może wypowiedz się.
A, jeszcze, jeszcze Michał. Michał nic nie mówi, mów, mów.
Mm, nie no, tutaj, tutaj jakby zgodzę się z tym, co, co z kwestiami, które podnieśliście. No, mm, dużo bardziej mm, treściwość i dużo więcej się jednak dzieje w, w ordynackim w porównaniu z, z perłą chmielową.
No i już po trzecim łyku alkohol jednak wychodzi.
Aczkolwiek no troszeczkę, troszeczkę.
Wy, wychodzi alkohol i wychodzi lekka kwaskowość, więc podejrzewam, że ono w pół litra już by łapało takie motywy właśnie tego Eurolagera.
Grzanie takie jest. No i clue.
Przechodzimy do dymionego. Zwierzyniec dymione.
Tak, clue programu moim zdaniem, ja piłem to piwo jak tylko wyszło, butelkowe niestety, nie było gdzie tego z kija się napić.
A gdzie kupiłeś?
W jakimś sklepie zwykłym, Carrefour Express, po prostu po, po, po drodze z pracy i, i naprawdę zro, zrobiło na mnie bardzo duże wraże, wrażenie, jako że jestem fanem piw dymionych i, i rzeczywiście dawało radę. No jestem bardzo, bardzo ciekaw, co, co będzie tu. Już widać, że wysycenie jest, jest spore. To jest oczywiście lager, to, to nie jest górniak.
Ja czekałem na to piwo, bo...
No jest, wiecie co, jest?
Herbacia, herbaciany kolor.
O, jest cały czas,
Ja czekałem na degustację tego...
mimo tego małego jest cały czas aromat.
Czekałem na degustację tego piwa, bo y, zwierzyniec pojawia się w Tesco i w Tesco są wszystkie rodzaje piwa ze zwierzyńca, oprócz właśnie dymionego. I cały czas tego dymionego nie mogłem dorwać. Y, Do sklepów to chodzę rzadko, bo wie, wiecie, że piję w knajpach, a w knajpach tego piwa w ogóle y, absolutnie do tej pory, jeżeli chodzi o Warszawę, nie było. I to jest pierwsza okazja, żeby spra- sprawdzić właśnie dymione,
Posłuchajcie, jest, jest wędzonka, jest wędzonka.
Jest wędzonka od razu.
dymione z beczki.
Od razu jest wędzonka, bardzo fajne e, nuty, delikatne oczywiście.
No ale no, delikatna, delikatna, delikatna.
E,
Aczkolwiek jak się człowiek wącha, jest, jest, tak.
mm.
Hmm, bardzo, w aromacie bardzo przyjemne.
Piwo pamiętam jak, jako bardziej wytrawne. E, tutaj jest, tu, tu, tu jest
Ojejku, jest, jest, jest,
Jest
troszeczkę
jest.
wędzoneczka, jest.
bardziej półwytrawne.
No, to ja myślę, że,
Natomiast to,
Zdrowie.
że to piwo już rzeczywiście zasługuje na, na uznanie.
to rzeczywiście...
Jest bardzo fajna wędzonka.
O, i potem, i potem na języku pozostaje ta wędzoność.
Jest pełnia.
Bardzo fajne, pełne piwo, bardzo super.
Zdecydowanie najlepsze z tego, co dzisiaj próbowałem, jeżeli chodzi o, o tą deseczkę.
Wysycenie takie dosyć spokojne, ale to też ono już, ono już troszeczkę, troszeczkę postało.
Tak, tak, takie powiedzmy średnie. Ono już troszeczkę odstało, tak, tak.
Pojemność jest mała.
Ale właśnie to piwo jest zdecydowanie bardziej zimne niż Witek, no bo Witek był
No tak.
Tak, on, on musiał, musiał odstać jeszcze w pojemniku.
zlewany do... Tak. Ale wędzonka jest
Wędzonka jest bardzo
Naprawdę fajna.
naprawdę bardzo fajna.
fajna.
I co mi się podoba, że, że tutaj e, jednak jak na polskie warunki i na, na browar w sumie średni, duży browar, e, zdecydowano się naprawdę na zasyp wędzony Nie wiem ile, ile procent, ale dający rzeczywiście wędzonkę.
No dobra, czyli co? Czyli degustacja generalnie można uznać za udaną, ponieważ jedno piwo nam bardzo smakuje.
Jedno piwo jest spoko, Witek daje radę, także
Ordynackie jest
Nie, ale, ale wędzone naprawdę
wędzoner.
wędzone jest po prostu roztoczańskie, jest naprawdę spoko.
bardzo w porządku. Także możecie wpadać, jak macie okazję do Perłowej na, na wędzonkę. I tyle, no.
Wasze zdrowie.
Zdrowie.
A, nie, nie płacili nam za ten materiał, nie. <laughs>
Na, na, nawet piwo kupiliśmy także.
Hoppy news dot com. News from the world of Polish craft beer.